Chociaż prawdopodobnie nie przychodzi do nas anioł w sposób widzialny, nie mamy objawienia takiego gościa niebieskiego, nie jesteśmy także nawet w jakiejś cząstce podobni do Matki Najświętszej w jej czystości, w tym jak była pełna łaski, ale jednak my, tak jak ona, bierzemy udział w planie, który przeprowadza Pan Bóg. Tak jak ją Ojciec w niebie włączył w sposób bardzo mocny, bardzo konkretny w plan zbawienia, w tak, że stała się matką Zbawiciela, tak i my jesteśmy włączeni w Jego plany, których dzisiaj pewnie nie do końca nie widzimy ich, czy nie potrafimy zrozumieć, ale jedno jest pewne, że jesteśmy włączeni w to Boże działanie i od naszej odpowiedzi, od naszej gotowości do posłuszeństwa Panu Bogu zależy to, jakie Boże działanie w nas przyniesie owoce. Dziś, kiedy wspominamy to cudowne miejsce, które dla świętego Franciszka tchnęło wręcz świętością, maleńką kapliczkę Matki Bożej Anielskiej, Porcjunkulę, możemy zobaczyć właśnie ten element ludzki w planie Bożym, w Jego działaniu. Z jednej strony jest to niesamowite zaufanie, jakim obdarza nas Pan Bóg, pozwalając nam i naszej wolności działać, ale z drugiej strony ta odpowiedzialność niestety także jest okazją do naszego grzechu. Ta wolność, którą Pan Bóg nam daje, daje sposobność i naszej słabości, także planom Bożym bardzo często się sprzeciwiamy. Chciałbym przeczytać kilka słów świętego ojca Franciszka, które na koniec swojego życia wypowiedział właśnie w odniesieniu do tego świętego miejsca, do Porcjunkuli. To rzeczywiście jest miejsce takiego początku zakonu, bo kiedy Franciszek mieszkał już z pierwszymi braćmi w miejscu zwanym Rivotorto, to jest kawale, kawałeczek od Asyżu, to braci zaczęło przybywać i to miejsce po prostu było za ciasne, więc zaczął szukać miejsca nieco bardziej przestronnego, a przede wszystkim takiego, w którym będzie kościół, czy jakaś kaplica, aby mogli się z braćmi modlić, aby mogli odmawiać tam brewiarz. Poszedł więc do biskupa Asyżu i mówi, no jest nas coraz więcej, Pan dał łaskę, że przychodzą nowi bracia, zatem czy masz, ojcze biskupie, jakieś miejsce dla nas, jakiś kościół? I biskup mówi, hmm, no nie mam. No więc Franciszek poszedł do kanoników asyskich i mówi do nich, panowie kanonicy, czcigodni kapłani, czy może jest jakiś kościół, kościółek, kapliczka, które moglibyście nam powierzyć? I oni mówią, no niestety nie. Poszedł więc do ojców benedyktynów, którzy na pobliskiej górze mieli swoje opactwo i złożył tę samą prośbę i opat ulitował się nad Franciszkiem i mówi: no mamy taką kapliczkę najbardziej lichą ze wszystkich, najbardziej zniszczoną, najmniejszą, ale chętnie ci ją i twoim braciom powierzę. I Franciszek, niezwykle ucieszony tym, tym skromnym, ale bardzo obfitującym w łaskę darem, zobowiązał się, że co roku będzie płacił, mówiąc w cudzysłowie, benedyktynom koszem ryb, płotek za wypożyczenie porcjunkuli, chociaż opat się wzbraniał, mówi: nie, nie, to jest dla ciebie na własność, dla twoich braci. I Franciszek mówi: nie, nie, my nic nie chcemy na własność, chcemy wypożyczyć od ciebie to święte miejsce. Ale benedyktyni poruszeni do głębi tym, tą pokorą Franciszka, za każdym razem, kiedy co roku bracia przynosili te ryby, oni dawali naczynie z oliwą. Ale jesteśmy już na koniec życia, kiedy Franciszek już zbliża się do śmierci, więc zobaczmy, co o tym świętym miejscu mówi. Chociaż te jego słowa dotyczą przede wszystkim zakonników, którzy mają mieszkać tam w Porcjunkuli i żaden z nas, z naszego klasztoru takiej łaski nie ma. Ani wy także nie jesteście zakonnikami, którzy mieliby w Porcjunkuli mieszkać, ale myślę, że ta garść słów świętego Ojca może przydać się także i wzrostowi naszej wiary, naszego spojrzenia na siebie w świetle łaski Pana Boga. Franciszek mówi w ten sposób: Chcę polecić i pozostawić braciom w testamencie Kościół Matki Bożej z Porcjunkuli, aby bracia otaczali go zawsze największym szacunkiem i pobożnością. Tak też czynili pierwsi bracia, chociaż bowiem miejsce to jest święte. Oni jednak zachowywali jego świętość w nieustannej modlitwie we dnie i w nocy i w ciągłym milczeniu. A jeśli kiedyś rozmawiali w czasie milczenia, to z największą pobożnością i skromnością mówili o rzeczach dotyczących chwały Bożej i zbawienia dusz. A jeśli zdarzyło się, choć to były rzadkie wypadki, że ktoś zaczynał mówić jakieś słowa bezużyteczne lub szkodliwe, natychmiast był przez kogoś innego upominany. Takimi i innymi cnotami uświęcali samych siebie i to miejsce, a także inni, którzy przyszli po nich, po tych pierwszych, chociaż już nie tak doskonale, przez długi czas czynili tam podobnie. Potem jednak, teraz się chyba zaczyna trochę o nas, potem jednak z powodu tego, że przybyli do tego klasztoru liczni bracia oraz inni ludzie, częściej niż to bywało dawniej, a najbardziej dlatego, że musieli tam powracać wszyscy bracia zakonu, jak również ci, którzy chcieli wstąpić do zakonu, a także dlatego, że obecnie bracia są oziębli w modlitwie i innych dobrych dziełach i skłonniejsi do mówienia słów szkodliwych i bezużytecznych, jak też bardzo żądni nowości tego świata, niż to bywało dawniej, miejsce to przez braci, którzy w nim przebywają i przez innych zakonników, nie jest już otaczane tak wielkim szacunkiem i pobożnością, jakby należało i jak ja, mówi Franciszek, bym tego pragnął. Dalej powiada, że kapłani, którzy tam mają przebywać, mają być wybierani spośród najbardziej, najbardziej świętych i skromnych braci, umiejących odmawiać brewiarz najlepiej ze wszystkich, którzy są w całym zakonie, aby nie tylko inni ludzie, lecz także bracia z wielką pobożnością chętniej słuchali. Podobnie chcę, aby bracia nie kapłani, którzy będą tam posługiwać, byli zobowiązani do tego, by nie powtarzali żadnych słów ani nowin światowych, jakie usłyszą, które nie byłyby pożyteczne dla duszy. I szczególnie dlatego chcę, aby nikt nie wchodził do tego klasztoru, aby oni lepiej zachowywali swoją doskonałość i świętość i aby w tym miejscu nie powtarzano żadnych słów szkodliwych i bezużytecznych dla duszy, lecz by były one zachowane i utrzymane zupełnie czyste i święte wśród hymnów i chwalenia Pana. Trochę surowe są te słowa i surowa ocena braci, którzy przyszli po tych pierwszych towarzyszach Franciszka, ale może coś z tego wyciągniemy także dla siebie, skoro Pan Bóg w swojej wielkiej miłości i trosce włączył nas w swój plan działania, to nasza odpowiedź powinna być oczywiście nierówna Jego miłości ani Jego łasce, bo jesteśmy tylko lichym stworzeniem, ale przynajmniej nasz zapał i nasza gorliwość niech będzie większa niż wczoraj, tak abyśmy mogli odpowiedzieć Panu Bogu na Jego zaproszenie, w ten sposób też przynosząc owoce na Jego chwałę. Niech Pan obdarzy was pokojem.